No hej, dzień dobry, witajcie moi widzowie drodzy. 30 lipca dzisiaj mamy 25 roku. Dziękuję za odwiedziny, za wszystkie komentarze, za kciuki, za waszą uwagę. Zdradzę wam w tajemnicy, że już tu byłem. <laughs> Kliknąłem F5, natomiast gra się nie zapisała. <clears throat> I niby teraz się zapisuje. Saving error. Widzicie? Saving error. Ja nie zauważyłem tego. Escape, wczytaj. Ja muszę teraz wejść do menu z zapisami gry, bo spójrzcie, ja tu mam wszystko. Wszystko po prostu udokumentowane. O. I ja muszę te wszystkie w zasadzie zapisy skasować, bo już mamy do czynienia z saving errorem. No właśnie, i to jest ten problem, ja nie zauważyłem. Dobra, skasowałem wszystkie zapisy. I jest saving error. Why? Escape, zapisz grę. Dlaczego to jest tutaj? Ja wiem, bo to gówno jeszcze jest w chmurze zapisane. Opcje, czekajcie. Opcje, sterowanie, gdzie gra. La, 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 la. Ustawienia zapisu, włączone automatyczne. Szybkie. Szybkie. Zastosuj, tak. Mhm. Zapisz. Saving error. Kurwa, nie ma sensu grać. Alt F4. No i słuchajcie, nie mam backupu zapisów, bo skasowałem zapisy, myśląc, że zdążę zapisać grę. W tamtym momencie po skasowaniu plików. Totalnie nie przyszło mnie do głowy, żeby backupa zrobić. Totalnie, absolutnie, w ogóle. No i nie można grać, bo nie ma co grać. Nie ma nic. Mogę zacząć od nowa grę. Mnie się nie uśmiecha. Także dziękuję wam, drodzy widzowie, za odwiedziny, za towarzyszenie mnie w tej przygodzie. Przygodzie, która totalnie mnie w ostatnim momencie już totalnie, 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 jeszcze raz powtórzę, masło maślane, totalnie wkurwiła. Dosłownie. No, Co to kurwa za gra jest? Jak można takie gówno było zrobić? Totalnie dobra gra to jest też idiotoodporna gra. Ta gra nie jest idiotoodporna. Tyle wam powiem w tytule wyjaśnienia. Jeżeli chodzi o RPG, w związku z tym Pathfinder spada u mnie gdzieś na czwartą, piątą, może szóstą, siódmą pozycję. Na pewno jest wyżej od Baldur's Gate 3, ale jest naprawdę daleko. No nic. Już mam pomysł na kolejną grę. Wiem, że jest idiotoodporna, także spodziewajcie się niedługo czegoś nowego na kanale. Przepraszam was trochę za styl, w jaki się żegnamy z tym tytułem, ale ta gra taka jest. No po prostu. Nie jest idiotoodporna, ma ten bug związany z zapisem gry i nie ma jednak zapisu gry w chmurze. Nie ma. Życzę wam miłego popołudnia. Zmontuję ten materiał, szybko go umieszczę na kanale. No i dajcie mnie znać, co o tym sądzicie, czy mam zacząć od nowa, czy dać sobie siana, bo powiem wam, no, nie mam jakiegoś parcia na ten tytuł. Po tym, co teraz zobaczyłem, absolutnie no nie chce mnie się po prostu grać. Nie chcę, chociaż z wielkim zapałem podchodziłem już do tych wydarzeń związanych z główną fabułką, z tego względu, że chociażby no zaczęło się dziać. Ja jeszcze sprawdzę kosz. Nie no, kosz jest pusty z tego względu, że ja zawsze korzystam z Alt-Shifta i Delete naciskam. Nigdy nie używam samego Delete'a. Kasuję od razu do samego rejestru, do zapisu ścieżek dostępu. Wszystko kasuję z dysku twardego na twardo. Miałem kiedyś opłacony program do odzyskiwania danych, ale już go nie mam. Nieopłaconą mam subskrypcję. Nie będę płacił za coś, żeby odzyskać od czasu do czasu 1-2 pliki. Pozdrawiam Was, no i życzę Wam udanego, na pewno innego, bardziej, że tak powiem, owocnego dnia niż dzisiaj ten mój. Do usłyszenia, cześć.